Witam kochani, Natural Fit Passion. Dzisiaj e, trening e, wytrzymałościowy w warunkach domowych, czyli taki, można powiedzieć, e, naturalne cardio w warunkach, jakie mamy. Ja będę wykorzystywał skakankę, taśmę długą i taśmę krótką, miniband. E, dwadzieścia sekund praca, cztery ćwiczenia, pięć sekund odpoczynku, trzy takie cykle. E, sprawdźmy się, moi drodzy, zobaczcie, no trening oczywiście dla w jakimś stop, stopniu tutaj nie dla wszystkich, dlatego że nie każdy może wykonywać ćwiczenie na dużej intensywności, a tutaj chodzi o wysoką intensywność, więc wysokie, będziemy pracować w miarę na wysokim tętnie. Oczywiście ja nie zapominam również o ćwiczeniach e, na mięśnie posturalne, więc e, oprócz skakania będą ćwiczenia w podporach właśnie. E, za chwilę wszystko e, pokażę. Może jeżeli chcieli, chcielibyście od razu spróbować, to od razu powiem. Więc skakanka dwadzieścia sekund. Drugie ćwiczenie od razu po pięciu sekundach przechodzę do taśmy długiej i w takiej pozycji wykonuję przez dwadzieścia pięć sekund tak zwane stack jumpy. Mocno pracują barki i całe, tutaj można powiedzieć, mięśnia posturalne, prostowniki plus, plus nogi. I trzecim ćwiczeniem jest taśma na staw skokowy. Przechodzę do podporu przodem, wykonuję przez dwadzieścia pięć sekund przeskoki do boku. I trzecim ćwiczeniem jest ściągam taśmę, nawet nie muszę jej zrzucać. Przechodzę do podporu tutaj na desce, wychodzi, wychodzę do podporu, bark, bark, przechodzę do deski, przechodzę znowu do podporu. dwadzieścia sekund praca. Chodzi o to, aby w jak najkrótszym czasie to robić, czyli jak najszybciej te ćwiczenia wykonuję i starać się zachowywać dobrą e, technikę przy tym, tak, moi drodzy? Więc tak jak mówię, trening nie dla wszystkich, ale ci, którzy mają e, te mięśnie posturalne w miarę już wypracowane i trenują ze mnie, tak jak tutaj moi podopieczni, moje odważne panie, które świetnie zrobiły już postęp i nie mają problemu ze skakaniem, mogą taki challenge sobie zrobić w warunkach domowych. Więc moi kochani, żeby nie przedłużać, ja od razu zaczynam. Możecie pooglądać, zobaczymy, jak to będzie wyglądało i jak sobie z tym poradzimy. pięć sekund przerwy, dwadzieścia sekund pracy. cztery ćwiczenia, trzy takie obwody.
Tak, moi kochani, wygląda trzy obwody, e, trening wytrzymałościowo, taki typowa wytrzymałościówka. Spróbujcie, moi kochani, zobaczcie, że nie macie problemu ze skakaniem. Tak jak powiedziałem, szybkie przejścia, więc tutaj musicie być dobrze zorganizowani, aby szybko przychodzić ze stacji na stację. Naprawdę bardzo fajny trening. Później można sobie dodawać kolejne e, serie stacji, więc później cztery, pięć. Naprawdę wspaniałe, jeżeli chcemy podnieść swoje cardio, podnieść naszą ogólną wytrzymałość i jakby trening ogólnorozwojowy w takiej pigułce. Jak widzimy, moi kochani, minimalizacja sprzętu, skakanka, dwie taśmy i znakomity trening. Polecam, moi kochani, zapraszam do treningu, do subskrypcji naszego kanału, tylko naturalne metody treningowe. Pozdrawiam serdecznie, Natural Fit Passion, dużo zdrówka, kochani, pa!